O! Jezu, jesteśmy już tutaj dwa miesiące, może wyjdźmy.
Ile?
Dwa miesiące, może wyjdźmy już na zewnątrz.
Boję się.
O Jezu, po co? Czekaj, najpierw zbierzmy wszystkie rzeczy.
Idę pożegnać się z durniami.
Najpierw zbierz... Ale oni też wychodzą.
Zablokować gdzie? Znaczy...
Nie, zostaw ich.
Ej, ludzie, ludzie.
Dobra, słuchaj, chodź.
Co już?
Chodź!
Dobra, sprawdzimy i jak zginiemy, to cię zabiję w niebie.
Co? Dobra, bierz to. Okej, już to wszystko... Oj, nie mieści się nam w eku.
E, tam.
Dobra, trudno.
Zjem wszystko w drodze.
No, fakt. Jedz. O Jezu.
E, e.
Ble, śmierdzę. O!
Coś ty narobił!
Ło.
Zjadłeś tego surta pisza.
Co tu się stało? To nie był pufferfish, tylko to było kurczakizna. Kurczakizna.
A przypadkiem nie masz uczulenia?
Ło! Lepiej patrz, co tu się stało.
To jest robota świń.
Uuu, no.
Są świniami.
Ale dobrze, że już się skończyła ta wojna. To było tylko bombardowanie na szczęście, a nie wojna.
Bo nawet przy nich zjadłem kurczaka ze świni.
Ło. Serio?
Na zebraniu.
Ło, jak...
A później wszystkie na mnie się gapiły.
Ej, słuchaj w ogóle... Ej, słuchaj, słuchaj.
What?
W ogóle ja słyszałem, że państwo zrobiło na mi nowy dom, co nie? A o tobie zapomnieli, bo, bo jakby ty jesteś tu trochę nielegalnie. Chodź tu.
Jestem nie, w ogóle nielegalny.
Chodź. No właśnie, więc ci nie zrobili, bo o tobie nawet nie wiedzą, więc...
Nie, spożywam narkotyki od trzech lat. O kurwa.
Mhm.
Znaczy,
Chodź tu.
idę się wyżyć.
No chodź.
Gdzie?
No, do bunkru.
Idę.
Dobra. Dobra, słuchaj, musimy już wyjść na zewnątrz.
Aha.
No. Ja sobie... O Jezu, jaki ja głodny, zjem wszystko.
Ale wiesz, że jeszcze coś tam zostało i nie zjesz wszystkiego, bo ja mam jeszcze trochę w eko, ale mogę ci dać, masz.
Słuchaj, ale mi już się już to nie mieści. Nie mieści.
To zjedz!
Nie mieści mi się.
W brzuchu?
Nie mieści mi się. Chodź, słuchaj. Nie, Weku, nie mogę już udźwignąć.
Ej.
Dobra, słuchaj, musimy, ja idę, chodź, pójdziemy do tej nowej, nie wiem, wioski, czy co to tam jest, co nam państwo zrobiło.
Dom?
No, tylko chyba, ja bym, a dobra, chodźmy.
Chwilę, muszę się wydostać.
To w drogę.
O Jezu, już cały dzień idziemy i idziemy i nie ma tego domu. Ej, jest!
Gdzie?
Tu! Ja nie zauważyłem, lol.
Ale jest duży.
Ale fajny. To mój.
Dlaczego on jest? To twój?
Cały mój. Tylko uważaj, bo tu... Ja!
To twój?
Nie spychaj mnie, tak.
Ale wielki i bogaty, ty jesteś biedny.
No właśnie, ja mam dużo pieniądzów.
Wow. Tam jest jaskinia.
No, nie skacz tam.
Tylko przyjrzę się.
Czekaj, tutaj coś jest widać niebezpiecznego, no. Dobra, ja, słuchaj, muszę zrobić skrzynkę. O, tutaj jakieś w ogóle przewalone drzewo.
Ej, zaraz spadnę.
Dobra, biorę. No, fajnie. Dobra.
A ty stracisz głowę.
Za co? To ty spadniesz.
Ale z twojej winy, bo ty mi kazałeś tego nie robić, a ja nie słucham.
Nie. Dobra.
Rozumiesz?
Zaraz będę miał skrzynkę. Przestań się wygłupiać.
Przepraszam. Dobra, mogę skoczyć, tam jest woda.
Nie.
Ale tam jest woda.
Później się nie wydostaniesz. Dobra, ja idę robić skrzynię.
Wydostanę się.
Dobra, ja idę zrobić skrzynię. Tu, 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 tu.
A ja idę się rozejrzeć.
To ty idź tam rób swój dom nowy, dobra?
Nie mam drewna.
No to wykop. Hmm. Ja schowam całe badziewie. Ja muszę to w ogóle sprzedać.
Ja mam za dużo.
Chyba.
Ja mogę ci sprzedać to w Trinigo.
Nie. Nie, ty wszystko zjesz.
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, <laughs> że tak.
Od trzech miesięcy nic nie jadłam, więc...
Przestań. Ale my byliśmy poza tym dwa miesiące w... Yy, no, w bunkrze.
Ale przecież jeszcze jeden miesiąc.
Ja muszę tu w ogóle odbudować farmę moją. W ogóle jakieś książki wziąłem z bunkru.
Ej, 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 ej.
A zresztą one są moje. Co?
Kupisz mi psa na moje trzynaste urodziny?
Nie masz urodzin.
Ale będę miał.
To ty ile ma...
Za rok.
Ile ty masz lat? Nie, nie, nie kupię ci.
Piętnaście i pół.
Nie kupię ci psa.
To kup chociaż kota.
Nie. Nie będę ci nic kupywał.
Świnkę morską.
Tak pierdziałeś mi, kurde, w moim y, bunkrze, że ja ci teraz nic nie kupię. Ogarnij się.
To ja ci na twoje urodziny nic nie kupię.
Dobra, ja nie muszę mieć urodzin, ja mam, kurde, willę.
Haha. Ale jesteś na moje...
I będę mógł ci dać zaraz trochę drewna.
Dobra, jeszcze coś dasz!
Słuchajcie, no i dzisiaj w ogóle ym, chcę ten, ym, kupić jakiś biznes, żeby w końcu zarabiać.
A ja dzisiaj mam imieniny i kończę sześć lat.
Przestań.
Dobra. Mam badyl. Tu, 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 tu. A w ogóle jej, robi się już dzień.
Nie.
Noc, co nie?
Nie będę sprzątać.
Ja nie chciałam powiedzieć, żebyś ty sprzątał.
Nie, chciałeś znów mnie zatrudnić. Jako sprzątacza.
Nie chcę cię zatrudnić. Chodź, dam ci drewno.
No właśnie, przekupstwo.
Albo nie, nie dam ci drewna. Nie dam ci drewna w takim razie.
No, mam swoje.
No trudno.
Kurczę, nie przeżył.
Ale mam żarcia.
Ej, ej, ej.
Jak my się słyszymy? Ty masz jakąś krótkofalówkę?
Tak.
Mhm. O, rzeczywiście, ja też mam. Co tu jest w ogóle? Nic.
Ej, ej.
Co?
Pada deszcz.
No fajnie.
Ej.
No.
Dobrze.
Jest. Dobra, słuchaj, ja muszę tutaj... Dobra, ja już idę yy, ten... Jakiś biznes.
Ej.
Dobra, sprzedałem wszystkie rzeczy. Tu. Yy, I dostałem za to aż dwa staki. Haha. I dlatego yy, chcę kupić yy, pewny biznes. Yy, dobra, no to ja już tam pójdę. Tutaj w ogóle... A, w ogóle ym, Gieniek poszedł na wielką wyprawę i mówił, że wróci za bardzo długo. No więc no. Tutaj będzie miał swój dom. Ja mam bardzo ładny dom. I z tego biznesu będę dostawał ym, no je, tam chyba dziesięć, a tak, dziesięć emeraldów ym, co odcinek. Myślę, że to jest sporo. Zaczynam mieć dużo hajsu. Ten biznes mnie będzie kosztował aż um, stack, znaczy pięćdziesiąt raczej, um, złotych. I to jest farma ta, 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 krów. Tak, będę tutaj um, ten, y, sprzedawał po prostu krowy. I tu będzie skrzynka, um, żeby, żeby jakby ktoś mógł kupić. A tu będę, a tutaj muszę włożyć, o. I tu będę też odbierał tutaj mój hajs. Więc no, przydałoby się ich trochę ubić, ale najpierw muszę znaleźć owce, żeby zrobić dywan. Więc idę szukać. Chociaż w sumie widziałem tam w tym, w tym lasku, tutaj gdzie mieszkam, owce. Ale kurde, szkoda trochę, że było to bombardowanie, bo już bardzo dobrze mi szło. Ale moje wszystkie zwierzęta uciekły przynajmniej. Bo ostatnio je, z, znalazłem mojego jednego konia i jedną krowę, co miała y, ten taki dzwonek jakby, co jej dałem. Bo ja dałem moim zwierzętom, zwierzakom takie jakby, no nie wiem, jak to nazwać, oznaczenia, o. <laughs> Tylko gdzie to może być ta owca jakaś? Hmm. Kurde. Hmm. Hmm. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Tam była mała owca, ale nie jest duża. Może urośnie teraz. Potrzebuję trzy wełny, więc trzy albo dwie owce. Nie wiem, czy w sumie z jednej by wypadły trzy. A może w sumie? Nie wiem. E, może już ta urosła. Sprawdzę. A w ogóle może niedługo będzie Minecraft od zera do Minecraftera. Kurde, nie ma. A, ja mam przecież w domu dywan. Ja tam szybko, szybko pójdę. Um, I wezmę. W ogóle mieszkam nad kanionem. Trochę się boję, że kiedyś tu wpadnę. Muszę zrobić jakieś barierki. O, tutaj dywan, chociaż nie chcę go niszczyć. Chociaż ten. Albo ten. Dobra, ten tu nie pasuje. Wezmę go. Ciągle deszcz pada. O, owca. Jezu, gdy, gdy są potrzebne owce, to ich nie ma, ale gdy nie są potrzebne, to są wszędzie po prostu. Dobra. Bo, a, jeszcze pokażę schron. Mój nowy. Bo może być znów jakieś, ja, ja, jaka, jakaś bomba. Nigdy nie wiadomo. Dobra. No kolejna owca, serio? Dobra. Więc ja, za, ja muszę je trochę ubić. Ubić krów. Dobra, krowy, muszę was trochę ubić. Bam. Już siedem mięsa. Okej. Tak do trzydziestu skór. Znaczy do trzydziestu mięsa. Bo za jedno mięso będę dostawał jeden ten dolar. O! Aż czterdzieści. Okej. I piętnaście skóry. No to dostanę za to. Przynajmniej tak. O, to się z nimi wymienię. Albo nie. Chwila, ja dałem stak. O kurde, miałem pięćdziesiąt, dobra. Więc ja czekam na moją wypłatę. Dobra, idę po moją wypłatę. Już jest nowy dzień. Nowe przygody. O, tutaj. Kurczak. Czy ty? Czy ty zrobiłeś kupę z, z szmaragdów? Z pieniędzy? Czy on zniósł pieniądze?
Kurczoku. Po, potrzebuję... Jest ziarenko. Kurczoku. Ja cię adoptuję, kurde. Chwila. Chodź tu, kurczoku. Masz tu nowy dom normalnie. Magiczny kurczok. Chodź, będziesz tu mieszkał. Będziesz mi znosić pieniądze, tak? Masz ziarno i... O, siądź. Dobra, pokażę ten bunkier. Tylko, tylko, że nie pamiętam dokładnie, gdzie on jest. Gdzieś tam, będę musiał zrobić drogę. Ale już powoli mam dużo hajsu. Mam już cztery staki. No nieźle, nieźle. Sio, owco. Ups. Okej. Gdzie był ten bunkier? Tu są jakieś kwiaty. O, tutaj. To jest na pewno nie bunkier, ale tutaj. Pokażę wam bunkier mój. Wchodzimy tu. Bęk. No i tak wygląda mój bunkier. Nie no, żartuję. No i to jest mój bunkier. Na razie jeszcze go jakby państwo nie rozbudowało, bo państwo mi go daje. Na wszelki... Oj, tutaj są jakieś mechanizmy. Jak ja się teraz stąd wydostanę? To muszę naprawić. Okej. I tu nie ma wyjścia. Żartuję. To to... Więc to było na tyle. Zostawcie łapę w górę, suba i komentarz.